Kochani, pytacie się, jak zamówić rozmowę, czy jak się ze mną skontaktować. Bardzo prosto. Proszę wejść na moją stronę internetową, tutaj link macie poniżej. Zadzwonić do mnie na numer telefonu, ewentualnie wysłać wiadomość wtedy, kiedy nie, od, nie odbieram. Proszę się wtedy nie denerwować, proszę o cierpliwość, zawsze odpowiadam. Proszę wysłać wiadomość, ewentualnie wysłać mi maila. Wtedy ja wysyłam Wam dane do wpłaty. I teraz mamy takie różne możliwości. Proszę zapoznać się właśnie z cennikiem, z opcjami. Pierwsza opcja to rozmowa telefoniczna. Tutaj macie różne opcje. Też macie przykład sesji. Oczywiście to jest przykład na moim YouTubie. Druga opcja jest to opcja pisana. I teraz możecie sobie wybrać odpowiedź pisaną. Tutaj też jest cennik, bądź nagram taki filmik właśnie i wysłany na Messengera przez Facebook. Pozdrawiam Was.